Gdy premier Donald Tusk nie trzyma w swoim ręku pełni władzy, to idzie na wojnę. Aktualnie celem jego ataków jest prezydent Karol Nawrocki i jego otoczenie, na przykład szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego Sławomir Cenckiewicz. Były minister spraw zagranicznych Witold Waszczykowski zwrócił uwagę, że już raz podobny scenariusz obserwowaliśmy.
Proszę, Sławomirze Cenckiewiczu, wytrwać. Ta ekipa też mnie oskarżała, że negocjowałem bazę tarczy antyrakietowej w amerykańskim interesie, ale przetrzymałem atak i mamy to. Mamy stałą bazę amerykańską w Redzikowie, a ja zakończyłem karierę zawodową z wysokim odznaczeniem państwowym.
Były szef polskiej dyplomacji we wpisie nawiązuje do prezydentury Lecha Kaczyńskiego, kiedy Amerykanie usiłowali wybudować w Polsce nowoczesną tarczę antyrakietową. Gorącym orędownikiem tego rozwiązania był prezydent Kaczyński oraz minister za to odpowiedzialny, czyli właśnie Witold Waszczykowski. Wszystko szło jak w najlepszym kierunku, do czasu, aż premierem został Donald Tusk.
Panie ministrze, dziękuję. Tak wiem, kiedy pan walczył o amerykańską M D w Polsce, to ta sama ekipa zrobiła z pana amerykańskiego agenta, zaś swój faktyczny sprzeciw wobec tarczy antyrakietowej w Redzikowie przebrała w rzekomą obronę polskich interesów. Znam to i w szczegółach w oparciu o archiwa opisałem w zgodzie. Dziękuję panu za tamtą nierówną walkę i ostatecznie zwycięstwo.
Ekipa Donalda Tuska rzucała kłody pod nogi współpracy transatlantyckiej.
Tak to właśnie sprawa tarczy antyrakietowej była najgorętszym tematem wizyty.
Mamiono Waszyngton kontynuacją rozmów, lecz nie prowadziło to do niczego.
Widać to było nie tylko w czasie spotkania z dziennikarzami w gabinecie owalnym czy w czasie konferencji prasowej.
Premier Tusk otwarcie mówił, że tarcza wbrew opinii ekspertów nie zwiększa bezpieczeństwa nad Wisłą.
Ta sprawa była przedmiotem wywiadu, jakiego Donald
Ewentualna instalacja antyrakietowa w Polsce musi służyć wzmocnieniu bezpieczeństwa Polski. I że instalacja bez dodatkowych elementów, o których mówimy, a więc modernizacji, ale także innego typu współpracy i takich politycznych gwarancji bezpieczeństwa, w naszej ocenie nie zwiększa tego bezpieczeństwa.
Premier Tusk otwarcie atakował Witolda Waszczykowskiego za jego starania dążące do wybudowania amerykańskiej tarczy w Redzikowie. Nawet kiedy umowa została podpisana, państwo przez lata jej nie ratyfikowało.
Przyjeżdża amerykański sekretarz stanu w administracji prezydenta.
Mieliśmy kilka spotkań, rozmów i Tuskowi wyjaśniałem, o co chodzi. On się obawiał, że to pójdzie jako sukces prezydenta Lecha Kaczyńskiego, który wcześniej zaczynał tę kwestię.
Aby wreszcie zaczęto budować tarczę i to w uboższym kształcie, potrzebne było ponowne dojście do władzy Prawa i Sprawiedliwości.
Miało minąć kolejnych pięć, ponieważ pierwsze decyzje i pierwsze łopaty poszły w ruch dopiero w roku dwa tysiące szesnastym.
Teraz po latach scenariusz się powtarza. Prezydentem jest Karol Nawrocki, który jest bezpardonowo atakowany przez premiera Tuska. Szef rządu już dzień po wyborach zapowiadał, że stawia na konfrontację z głową państwa.
Plan awaryjny zakładający trudną koabitację jest przygotowany.